Hejka! Witam wszystkich moich stałych widzów, jak i oczywiście nowych. Dziś mam dla Was przepis na mega łatwe ciasto. Dwa kakaowe biszkopty przełożone bitą śmietaną oraz dodatkiem kwaśniejszego dżemu, a także polane pyszną mleczną czekoladą, to nic innego jak sławna wuzetka. Jest to ciasto, które cieszy się bardzo dużą popularnością ze względu na prostotę, smak oraz efektowność. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji zrobić wuzetki, to zachęcam do wypróbowania. Więc po kolei. Do przygotowania kakaowego biszkoptu będę potrzebować jajek w temperaturze pokojowej, cukru, mąki pszennej typ czterysta pięćdziesiąt, proszku do pieczenia oraz gorzkiego kakao. Do kremu użyję śmietanki trzydziestosześcioprocentowej, mocno schłodzonej, cukru pudru, cukru waniliowego, a także fixa do śmietany. Do przełożenia biszkoptu ja użyję również dwóch słoiczków dżemu o kwaśniejszym smaku. Ja mam tutaj smak wiśniowy, ale możecie również użyć innych kwaśniejszych smaków. I całość ciasta dopieści nam pyszna mleczna polewa, do której będę potrzebować mlecznej czekolady oraz śmietanki trzydziestoprocentowej. Na początek zrobię biszkopt. Teraz rozdzielę żółtka od białek. W osobnej misce przesiewam mąkę, kakao oraz proszek do pieczenia i wszystko razem wymieszam. Następnie białka ubijam na sztywną pianę. Do ubitej piany wsypuję cukier, jednocześnie miksując, i kolejno dodaję po jednym żółtku. Na końcu do masy jajecznej dodaję mąkę z kakao i mieszam trzepaczką, aż składniki będą idealnie wymieszane. Gotowe ciasto wylewam do formy wyłożonej papierem do pieczenia i pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach, góra-dół, przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, w zależności od piekarnika. Po upieczeniu biszkopt odstawiam do wystygnięcia, a następnie przekrajam na dwa równe blaty. W międzyczasie przetrę dżem przez sito, aby pozbyć się skórek i uzyskać jednolitą konsystencję.
Teraz czas, aby przygotować bitą śmietanę. Do miski wlewam dwa opakowania śmietanki, dodaję cukier waniliowy oraz cukier puder i ubijam na sztywno. Gdy śmietana jest sztywna, dodaję wszystkie opakowania fixa do śmietanki i mieszam, aż składniki się połączą. Jak widzicie, tutaj mam spód biszkoptu. Teraz na spód rozsmaruję dżem. Na dżem wykładam bitą śmietanę. Odrobinę śmietany zostawiam do ozdoby ciasta. Na bitą śmietanę ponownie układam biszkopt. Teraz czas, aby przygotować polewę. Ja tutaj w garnku mam śmietankę, która musi Wam się tylko zagotować, więc w momencie, gdy śmietanka zaczyna się Wam gotować, zdejmujecie ją z gazu, wrzucacie całą czekoladę i mieszacie, aż czekolada się rozpuści. Na końcu ciepłą, ale nie gorącą polewę wylewam na ciasto. Ciasto odstawiamy do lodówki, najlepiej przygotować je dzień wcześniej i ozdobić, jak już polewa fajnie nam zastygnie. Klasyczne, efektowne i szybkie w wykonaniu ciasto jest gotowe. Powiem szczerze, że dodanie dżemu było strzałem w dziesiątkę. Lubię domowe słodkości, ale takie przełamanie słodyczy z nieco kwaśniejszym dodatkiem to idealne połączenie. Także zapraszam do wypróbowania przepisu, jeśli nie macie pomysłu na pyszny i domowy deser. Do usłyszenia w kolejnym tygodniu z nowym przepisem. Pozdrawiam Was serdecznie.